Tłumy w zakazanym mieście mogą przysporzyć bólu głowy. Nie inaczej jest tutaj, na tymże deptaku, na którym się teraz znajdujemy. Jest to miejsce światowych marek, które robią nam konkurencję. Z tego powodu, że u wrót zakazanego miasta robiliśmy karierę celebrytów. Wszyscy chcieli się z nami fotografować. Mam kilka spostrzeżeń i chciałbym się z wami nimi podzielić. Pierwsze to jest taka, że rozwikłaliśmy zagadkę braku biletów do zakazanego miasta. W momencie, gdy wychodziliśmy, tuż przy bramie wyjściowej spotkaliśmy się z kilkoma propozycjami kupna biletów na środę po cenach kilkakrotnie wyższych niż te w kasach. Drugie spostrzeżenie to takie, że no, panowie policjanci są bardzo czujni. Spotkaliśmy jednego, który był ubrany po cywilnemu. Na widok naszej kamery oraz tego, jak ja się produkuję przed nią, podszedł do nas i coś mówił po chińsku, nie bardzo go zrozumiałem. Zrozumiałem tylko słowo paszport. Okazałem mu paszport, po czym pan zapytał się mnie przy użyciu translatora, dlaczego ja kręcę tutaj film, z jakiego powodu. Przy pomocy translatora również wyjaśniłem mu wszystko, po czym pan sfotografował mój paszport, powiedział, że wszystko w porządku i że mogę dalej kręcić film. Jeżeli chodzi o znajomość języka angielskiego, z pewnością wyjątek stanowią wszelkiej maści naciągacze, którzy sprzedadzą wam wszystko to, co możecie kupić w sklepach z różnego rodzaju pamiątkami dla turystów, tylko że kilkakrotnie drożej. Także uważajcie na siebie.
我为了不给你买东西，所以我决定我也不买。